Wiecie co? Włączę nagrywanie, bo się okaże, że ludzie ten...
Nie wiem, 20 minut. Nie marudź. Wiem. Więc. Tak.
Dobra, chyba wbijam na serwer. Server is still loading. Please wait.
Jeszcze raz będziesz umiał pewnie do poczekalni wejść i wejdziesz. Bo ja miałem wcześniej, bo...
No jeszcze sobie, no. Co robisz? Przecież weź sobie, nie widać cię tam w kamerce. To.
Okej, ja już jestem.
Zdążysz na pewno. Okej. Siedzę w tym cudzie. Chodźcie wszyscy do helki. Bez grupy. Jak się rozbijemy, dostanę 40 milionów punktów.
Rozłącz. Czemu rozłącz? Okej. To mnie rozłączyło.
Nie, to zły pomysł. Że z wszystkich tak porozstrzelać. Tyle punktów.
Czekajcie.
No fajna ta broń. Ten FAMAS. Zapraszam wszystkich do grupy.
Co ja tu czytam na wykopie? O, jakie artykuły.
Czekajcie na mnie, ja dołączam już powoli.
Okej.
No, zaczytałem się o tej orgia u Hohenzollerów.
HS, wychodź.
Jak upadł rząd Wilhelma II.
Wychodź, HS.
Czemu mam tego błąd wczytywania postaci? Dziwne.
Było za dużo sprzętu. Dobra, widzę was. Kto na drodze się wylogował? A nie, to zombie. Podbijać, dodawać. Kto leci helką?
Ja się...
HS.
No.
No nie!
<laughs>
To tak, po pierwsze wciśnij X, wciśnij X i po lewej u góry powinieneś mieć taką strzałkę góra-dół.
Czekajcie chwilę na mnie.
Masz?
Jest, no. Czyli to jest
To
Włącz alta,
ten
jest auto
żeby...
auto hover, tak?
hover, to znaczy, że teraz nieważne co będziesz ten klikał,
Włącz alta,
Lata się już?
to on będzie prosto.
żebyś myszką nie sterował.
I dwa razy alt, żebyś myszką nie sterował.
Lata się już?
Albo, znaczy, ogólnie łatwiej się celuje z...
Nie, ja mam ustawione w opcjach.
Ogólnie łatwiej się celuje, jak masz, wiesz, jakby myszkę, sterowanie myszką, to wtedy łatwiej się lata, nie?
Odsuwamy się, panowie.
Bo masz punkt jakiś orientacyjny, a nie taki, o fuck, jak mi zombie wyszedł przez ścianę.
O, jestem. <gasps> Koło helki stoję, to dobrze?
Nie, to źle, uciekaj.
Kto strzela?
Bo tam HS jest.
Ja strzelam, ja.
Chodź do grupy, cię zaproszę.
Zaproś mnie do grupy.
Okej, już.
Moment, bo muszę sobie te controlsy ogarnąć.
Jakby się ktoś w hotelu respił, to niech, znaczy w tym baraku, to niech mówi, bo ja będę strzelał od razu do każdego, kto tam się pojawi nagle.
I teraz uciekaj.
Bo tu nie bez...
Cyclic forward i cyclic backward, czyli te WS to jest za podnoszenie się i opadanie, czy to jest za przechylanie się?
No to jest zwykłe przód, WS, ten... Nie, to jest przód, tył, lewo, prawo. No poćwicz sobie z autohoverem.
Ja wchodzę na dach budynku.
Bo on ci wróci z powrotem do pozycji.
Ja też wejdę na dach.
A podnoszenie go?
Jest Shift i
Chodźcie wszyscy na dach.
Z.
Chodźcie wszyscy na dach.
Shift i Z. Po co mamy na dach wchodzić?
Żeby oglądać HS-a.
Będziemy mieli fajny widok.
Jak się rozbije.
Aha, dobra.
Shiftem będzie działać, bo mam na czerwono tego controlsa. A jest!
Wystartował.
Uuu. A, ha, ha.
Poszedł! Tylko żeby...
Leci.
Zrób nam traseczkę. Musisz tak bardzo nisko przelecieć nad naszymi głowami. Wtedy będziemy mieli drachę, stary, aż nam zatrzęsie ekran. Bo tak jest w armii.
Będę patrzył przez lornetkę.
Ja się boję o niego. On się za chwilę rozbije.
<laughs> To jest pewne.
Strzelamy do niego?
Raczej boję się o Helkę.
Moglibyśmy strzelać, byśmy zobaczyli, jak wytrzymała jest helka.
Zalogowałem się, nie strzelajcie.
I teraz HS nam ucieka. Okłamał wszystkich, że pilotować nie umie.
Jesteście na dachu, biegnę do was, jak coś to ja.
Okej. Stój, bo strzelam.
Na dachu jesteśmy wszyscy.
Czy on spada w dół?
Sprawdzaliście te hangary? Znaczy hangary, pokoje?
Tak, on spada w dół chyba.
Nie, lata.
Nie spada.
Sprawdzaliśmy, ale się jakby nic jeszcze nie zdążyło zrespić, wiesz?
Ile nas osób było? 8?
Kurde, fajne. Podoba mi się.
Już wam nie oddam.
To ja.
Kurwa.
Tu, dracha poszła. Zombiego tylko strzeliłem.
No jak ja na drabinie jestem, no to sorry.
No przecież mówię, od razu powiedziałem to ja, w tej samej sekundzie coś strzeliłem. Czekajcie.
Leci do nas.
No.
<laughs> Dodaj mnie ktoś.
Nie strzelajcie do niego.
Dobra. Ja zombiego strzelam.
A. I on jest od nad nami.
No dodaj mnie do tej grupy.
Ląduje na wodzie.
Nie kiwaj się.
Ale go znosi.
On sofa.
HS-a znosi, kurde, jak go.
Ale jest zabezpieczony.
No nic, dobra, moi drodzy, ja będę kończył, wiesz, wiecie, i HS ten.
Dobra, widzę, że wy nie umiecie mnie dodać, czy jak?
Dzięki za grę.
No, dzięki wielkie.
Chodź, dodam cię.
Dzięki wam, ja się tu kładę, najwyżej jak się zaloguję następnym razem, to sobie polutuję trochę. Mutuję się na TS-ie, trzymajcie się, papa.
Na razie.
Trzymaj się,
No
Na razie.
cześć.
cześć.
Cześć, na razie.
Dobra, moi drodzy, będziemy kończyć, ja muszę odejść od nich, żeby się wylogować. Dzięki wam wszystkim za oglądanie dzisiejszego streama. Czekajcie, no niech zejdę z tej drabiny. Spadnie, spadnie. <laughs> Stanął na ziemi, jak on to zrobił? Dobra, jest. O fuck. Nie mogę po prostu. What the fuck. <laughs> No dobra. A nie, czekajcie. A, zginąłem, dobra. Moi